Beata Kozyra. Komunikacja bez barier, czyli wilk syty i owca cała. Czyta Anita Sajnóg.
Trzeba być bardzo cierpliwym. Na początku siądziesz w pewnej odległości ode mnie, ot tak, na trawie. Będę spoglądać na ciebie kątem oka, a ty nic nie powiesz. Mowa jest źródłem nieporozumień. Lecz każdego dnia będziesz mógł siadać trochę bliżej. Antoine Saint-Exupéry, Mały Książę. Kilkanaście lat temu moja koleżanka kupiła swój pierwszy samochód, Renault Clio. Po roku jego użytkowania zadzwoniła do serwisu Renault. Koleżanka. Dzień dobry, chciałabym umówić się na przegląd auta. Serwisant. A ma pani 20 tysięcy? Koleżanka. To aż tyle kosztuje? Małe, śmieszne nieporozumienie. Ale to jeszcze nie koniec. Po wyjaśnieniu, że serwisant miał na myśli przebieg auta, nastąpił ciąg dalszy wywiadu. Serwisant. Co to za auto? Koleżanka nieco zdziwiona. No przecież Renault. Serwisant. Ale jakie? Koleżanka. Clio. Serwisant lekko zniecierpliwiony. Ale jakie Clio? Koleżanka lekko zdezorientowana. No, złote. Serwisant mocno zniecierpliwiony. Ale jaki silnik? Koleżanka mocno zdezorientowana. No, nie wiem, jakiego koloru jest silnik. Cóż, większość panów...